Kościół świętego Józefa Robotnika w Tarnowie, monumentalna, ekspresjonistyczna bryła o dynamicznych liniach, uważana za jedno z najważniejszych dzieł późnego modernizmu w Polsce. Budowla jest murowana i została wybudowana z cegły z dodatkiem kamienia wapiennego i żelazobetonu. Korpus świątyni jest trzynawowy, posiada długość czterdziestu pięciu metrów i szerokość dwudziestu dwóch metrów i jest połączony z węższym, zamkniętym półkoliście prezbiterium, przy którym od strony zachodniej znajduje się zakrystia z przedsionkiem, natomiast od strony wschodniej kaplica. Wnętrze korpusu rozczłonkowane jest ostrołukową konstrukcją żelazobetonową oddzielającą prezbiterium i nawy boczne, które są nakryte stropami żelazobetonowymi i żebrowanymi. Fasada południowa ujęta jest trójkątną ramą żelazobetonową, przy niej w południowo-zachodnim narożniku jest umieszczona smukła wieża zakończona stalową iglicą, nakrytą blachą miedzianą i posiada wysokość czterdziestu pięciu metrów. Ściany zewnętrzne świątyni nakryte są okładziną wykonaną ze sztucznego kamienia. Świątynię nakrywa wysoki dach dwuspadowy, złożony z dachówki. Świątynia została zbudowana w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siódmy do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. Kościół Matki Bożej Królowej Świata w Radomiu. Futurystyczna konstrukcja z charakterystycznym, pofalowanym dachem przypominającym namiot, co nadaje mu niezwykłej lekkości. Rzymskokatolicki kościół parafialny, należący do parafii pod tym samym wezwaniem. Plac pod budowę kościoła został uroczyście poświęcony szóstego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku przez biskupa Stanisława Sygneta. Budowla jest żelbetowa, dwupoziomowa. Kamień węgielny został wmurowany szesnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku przez biskupa Edwarda Materskiego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku została oddana do użytku dolna część świątyni. Pierwsza msza święta w kościele górnym została odprawiona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Świątynia została dedykowana przez biskupa Henryka Tomasika osiemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Świątynia Opatrzności Bożej w Warszawie kontrowersyjny, lecz niewątpliwie nowoczesny projekt na planie krzyża greckiego z gigantyczną kopułą i minimalistycznym wnętrzem, które stawia na grę światła. Świątynia Opatrzności Bożej z zewnątrz ma kształt sześcianu z elipsoidalną kopułą. W przestrzenną formę tego sześcianu wpisane jest okrągłe wnętrze świątyni, przypominające rzymski panteon.
Konstrukcja jest budowlą o kilku kondygnacjach. Część parterową wypełnia przestrzeń sakralna ze stacjami i kaplicami upamiętniającymi najważniejsze wydarzenia z historii Polski, mającymi wpływ na formowanie się polskiej tradycji religijnej i kulturowej. Nad nawą boczną zlokalizowano Muzeum Jana Pawła drugiego i Prymasa Wyszyńskiego. Pod posadzką w kościele dolnym, na poziomie minus jeden, stworzono Panteon Wielkich Polaków, czyli miejsce pochówku i upamiętnienia najbardziej zasłużonych polskich patriotów oraz ludzi kultury i nauki. Świątynia jest najwyższym kościołem w Warszawie, a jej wysokość to siedemdziesiąt pięć metrów. Do pokrycia kopuły z zewnątrz użyto trzydziestu ton miedzianej blachy. Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Kaliszu. W lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku zmarł pierwszy proboszcz parafii. Na jego miejsce proboszczem został mianowany ksiądz infułat Bogumił Jóźwiak. Funkcję proboszcza parafii pełnił do końca czerwca dwa tysiące dziesiątego roku, kiedy przeszedł na emeryturę. Od osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku rozpoczęto sprawowanie nabożeństw w dolnej części kościoła. dwudziestego szóstego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku biskup kaliski Stanisław Napierała dokonał konsekracji górnego kościoła i ogłosił go diecezjalnym sanktuarium Miłosierdzia Bożego. Górny kościół zdobi mozaika przedstawiająca postać Jezusa Miłosiernego. Po prawej stronie znajduje się płaskorzeźba z przedstawieniem postaci Matki Ostrobramskiej. Obok niej przedstawione są postaci świętych. Po stronie lewej płaskorzeźba przedstawia postaci ludzi oczekujących zbawienia. W dolnym kościele umieszczone jest ceramiczne przedstawienie obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej w otoczeniu polskich świętych i błogosławionych. Kościół Miłosierdzia Bożego w Krakowie, Łagiewniki. Nowoczesna bazylika w kształcie elipsy, z charakterystyczną wieżą widokową, będącą przykładem śmiałego projektowania na wielką skalę. Wybudowana w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewiąty do dwa tysiące drugiego według projektu Witolda Cenckiewicza. Kościół jest dwupoziomową, elipsoidalną budowlą. Może pomieścić pięć tysięcy osób, przy czym około tysiąc osiemset miejsc to miejsca siedzące. Nad budynkiem góruje siedemdziesięciosiedmiometrowa wieża widokowa. dwudziestego siódmego maja dwa tysiące szóstego roku, podczas pielgrzymki papieża Benedykta szesnastego do Polski, odsłonięto pomnik papieża Jana Pawła drugiego, umieszczony na wieży widokowej przy bazylice. Był to siódmy rzeźbiarski monument papieski w Krakowie. trzydziestego lipca dwa tysiące szesnastego roku, podczas dwudziestych pierwszych Światowych Dni Młodzieży w Krakowie w Bazylice, spowiedź spowiadał papież Franciszek.
Kościół Najświętszej Marii Panny, Królowej Polski w Krakowie. Ikona modernizmu, kształtem nawiązująca do Arki Noego lub ogromnej łodzi, wybudowana z naturalnych materiałów w sercu Nowej Huty. Budynek ma powierzchnię tysiąc trzysta metrów kwadratowych i może jednocześnie pomieścić około sześć tysięcy osób. Nad świątynią góruje siedemdziesięciometrowy krzyż maszt, który stanowi również podstawę konstrukcyjną Arki Pana. Do kościoła prowadzi siedmioro drzwi, symbol siedmiu sakramentów świętych, a do ołtarza wiedzie siedem stopni, symbol siedmiu darów Ducha Świętego. Ołtarz wykuty został z jednolitego bloku marmuru z Włoch i stylizowany jest na kształt płasko położonej dłoni. W tabernakulum, odlanym z brązu w kształcie kuli ziemskiej, którą otaczają stalowe pierścienie, iskrzy się kamień z księżyca, podarowany kardynałowi Karolowi Wojtyle przez papieża Pawła szóstego, który z kolei otrzymał go od załogi amerykańskiego statku Apollo jedenaście. Na prawo od ołtarza zawieszony jest na dwóch stalowych linach wizerunek Matki Bożej, będący wierną kopią obrazu w kościele w Zbarażu. Darem katolików z Portugalii jest, umieszczona w specjalnej grocie, cudowna figura Matki Bożej Fatimskiej, której uroczysta koronacja odbyła się trzynastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. W podziemiach kościoła znajduje się kaplica pojednania, w której umieszczone są drewniane pajety polskie, dłuta Antoniego Rząsy, a także niewielka figura Matki Bożej Pancernej, która została wykonana z kul wydobytych z ran żołnierzy drugiego Korpusu walczących o klasztor na Monte Cassino. Na stopniach schodów prowadzących do kościoła postawiono pomnik Jana Pawła drugiego, który został odsłonięty przez kardynała Stanisława Dziwisza w dniu szesnastego października roku dwa tysiące dziewiątego. Kościół Świętego Dominika w Warszawie na Służewiu. Przykład nowoczesnego podejścia zakonu dominikanów do architektury, surowy beton, cegła i prostota, które sprzyjają kontemplacji. Kamień węgielny pod budowę klasztoru dominikanów na Służewiu położono w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku, a jeszcze przed wojną rozpoczęła się budowa niektórych obiektów zakonnych. Zewnętrzna bryła, zbudowanego w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego kościoła przy ulicy Dominikańskiej w Warszawie, inspirowana była stylem gotyckim, szczególnie średniowiecznymi świątyniami, wznoszonymi dla powstałego w trzynastym wieku zakonu dominikanów. Przeszklony fragment dachu nad ołtarzem głównym wpuszcza do wnętrza symboliczny snop światła. Nawy oświetlają zaś promienie, porządkowane przez betonowe ażury, wypełniające wysokie, wąskie okna. Choć właściwie trudno powiedzieć, że są to okna, to raczej wykonane z rzeźbiarsko potraktowanego betonu, ażurowe ściany.
Kościół pod wezwaniem Ducha Świętego w Tychach. W lutym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku poświęcony został kamień węgielny pod budowę kościoła oraz kaplicy pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Jasnogórskiej, w której do czasu wybudowania kościoła odbywały się nabożeństwa, a która obecnie znajduje się w zachodniej części podziemi świątyni. jedenastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku kościół został konsekrowany. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku ukończono stojącą obok dzwonnicę. Bryła kościoła symbolizuje namiot. Inni szukają w niej podobieństwa do charakterystycznej dla śląskiego krajobrazu hałdy. Kościół wybudowany jest z cegły na planie centralnym, prostokątną nawę otaczają krużganki. Całość nakrywa potężny dach, wsparty na żelbetowych ramach. Po środku dachu umieszczony jest świetlik doświetlający nawę. Całość wieńczą cztery smukłe krzyże. Na posadzce i ścianach krużganków ukryte są różne formy krzyża, motyw krzyża znajduje się również w oknach, drzwiach, ogrodzeniu kościoła. Klamki mają kształt gołębicy Ducha Świętego. Wnętrze kościoła jest dwupoziomowe. Poziom górny zajmuje jednoprzestrzenny kościół z ołtarzem umieszczonym centralnie. Na poziomie dolnym znajduje się kaplica, zakrystia oraz salki katechetyczne. Kościół świętego Maksymiliana Kolbego w Krakowie wybudowano według projektu Józefa Dutkiewicza. Budowla składa się z dwóch poziomów oraz połączonej z kościołem plebanii i dziesięciu sal katechetycznych. Ściany kościoła i plebanii wykonane są z ciętych płyt z białego kamienia pińczowskiego, a schody do kościoła wyłożone są czerwonym piaskowcem szydłowieckim. Kaplica dolna ma powierzchnię sześćset metrów kwadratowych i może pomieścić około dwutysięczny rok wiernych. Posiada kryptę grobową, w której znajduje się marmurowy sarkofag z ciałem księdza Józefa Kurzei. Kościół ma powierzchnię tysiąc pięćset metrów kwadratowych i może pomieścić około pięciotysięczny rok wiernych. W ołtarzu głównym znajdują się rzeźby Chrystusa Ukrzyżowanego oraz Matki Boskiej Niepokalanie Poczętej i postać patrona świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Posadzka świątyni wykonana jest z czerwonego granitu szwedzkiego, a ołtarz i część prezbiterialna z białego marmuru kararyjskiego. Kościół Matki Bożej Pompejańskiej w Warszawie. Powstawanie tego ośrodka duszpasterskiego rozpoczęło się od zakupu placu przez diecezję w kwietniu dwa tysiące szesnastego roku. W maju ksiądz arcybiskup poprosił księdza Romana Kota, by podjął się tworzenia parafii w tym miejscu. Będąc diecezjalnym duszpasterzem kół różańcowych, ksiądz Roman, jako patronkę przyszłej parafii, obrał Matkę Bożą Pompejańską i już w lipcu pielgrzymi przywieźli w darze jej obraz. Od czwartego września można było uczestniczyć we mszach świętych sprawowanych na placu pod gołym niebem. pierwszego października odbyła się pierwsza msza święta w prowizorycznej kaplicy.
dwudziestego drugiego października arcybiskup Henryk Hoser poświęcił plac, krzyż i kaplicę. dziewiętnastego listopada biskup Marek Solarczyk podczas sprawowania mszy świętej przekazał księdzu Romanowi cegłę z Bazyliki Matki Bożej Większej z Rzymu, która stanie się kamieniem węgielnym przyszłego kościoła. Budowa świątyni rozpoczęła się dwudziestego piątego września dwa tysiące dziewiętnastego roku.